Ostrożnością. Dlatego ten sąd postanawia zamienić wyrok dwunastu lat pozbawienia wolności na pięć lat w zawieszeniu, pod warunkiem, że oskarżony poświęci co najmniej dwadzieścia godzin tygodniowo na pracę społeczną w szpitalach publicznych, nadzorując i wspierając innych lekarzy. Ponadto ustala się, że małoletnia Sofia Santos pozostanie pod opieką swojego ojca, lecz oboje będą zobowiązani do comiesięcznego stawiennictwa w tym sądzie celem złożenia raportu. Przez salę sądową przeszedł zbiorowe westchnienie ulgi. Sofia rzuciła się w ramiona ojca, który z trudem mógł uwierzyć w to, co właśnie usłyszał. Jest jeszcze jeden warunek, dodała sędzia, patrząc prosto na Sofię. Musisz obiecać, że będziesz dalej używać swojego daru, aby pomagać ludziom, ale zawsze pod opieką i kierunkiem swojego ojca. Obiecujesz? Obiecuję, zawołała Sofia z entuzjazmem. W kolejnych miesiącach życie Miguela i Sofii zmieniło się całkowicie. Przenieśli się do większego domu, podarowanego przez jedną z osób, które Sofia uzdrowiła tego dnia w sądzie. Miguel znalazł pracę w szpitalu publicznym, gdzie szybko zdobył szacunek nie tylko dzięki swoim umiejętnościom medycznym, lecz także dzięki pokorze i oddaniu. Sofia, zawsze w towarzystwie ojca, zaczęła raz w tygodniu odwiedzać szpitale i kliniki. Nigdy nie uzdrawiała wszystkich pacjentów, jakby jakaś intuicja podpowiadała jej, komu i kiedy powinna pomóc. Miguel przypuszczał, że dar jego córki był przeznaczony dla wyjątkowych przypadków, momentów, w których fizyczne uzdrowienie mogło prowadzić do głębszych przemian w życiu ludzi. Sędzia Helena również się zmieniła. Zaczęła uczestniczyć w programach wsparcia dla rodzin, które straciły bliskich, dzieląc się własnym doświadczeniem straty i uzdrowienia. Jej podejście do orzekania stało się bardziej współczujące, choć wcale nie mniej sprawiedliwe. Sześć miesięcy po rozprawie Miguel nadzorował skomplikowaną operację serca w szpitalu publicznym, gdy otrzymał nagłe wezwanie. Sofia była w szkole, kiedy zaczęła mieć wizje dotyczące wypadku, który miał się wydarzyć. Pobiegł do szkoły i zastał swoją córkę w panice. Tato, za pięć minut rozbije się autobus pełen dzieci. One bardzo ucierpią, jeśli nic nie zrobimy. Miguel nie zawahał się. Zadzwonił na policję drogową i zgłosił to, co zobaczyła Sofia, podając dokładną lokalizację. Funkcjonariusze, którzy znali już historię dziewczynki dzięki mediom, potraktowali ostrzeżenie poważnie. Wypadek został zażegnany o włos. Kierowca autobusu szkolnego został uprzedzony przez radio o zagrożeniu na drodze i zdołał ominąć ciężarówkę, która straciła hamulce. Tego popołudniu czterdziestu dwoje dzieci wróciło całe i zdrowe do swoich domów.
Wieczorem, kiedy kładł Sofię spać, Miguel rozmyślał nad niezwykłą drogą, jaką przeszli. Zaczynał jako arogancki lekarz, przekonany, że dzięki swoim umiejętnościom może kontrolować życie i śmierć. Potem stał się złamanym człowiekiem stojącym w obliczu więzienia za własne błędy. Ale jego córka pokazała mu, że prawdziwe uzdrowienie nie płynie jedynie z rąk ani z wiedzy medycznej. Pochodzi z miłości, współczucia i pokory wobec tajemnic świata, które przekraczają ludzkie rozumienie. Tato, wyszeptała niemal śpiąca Sofia. Myślisz, że pewnego dnia wszyscy lekarze będą potrafili leczyć tak jak ja? Miguel delikatnie pogłaskał jej włosy. Myślę, że uczysz nas wszystkich, jak naprawdę leczyć, kochanie. Nie tylko ciała, ale i serca. Gdy Sofia zasnęła, Miguel siedział przy jej łóżku, wsłuchując się w jej spokojny oddech. Wiedział, że jego córka ma niezwykły dar, ale rozumiał też, że prawdziwym cudem nie tkwiło wyłącznie w uzdrowieniach, których dokonywała. Prawdziwym cudem było to, jak zmieniała ludzi wokół siebie, przypominając im, że medycyna, sprawiedliwość i samo życie mają wymiar wykraczający poza to, co można zobaczyć oczami czy pojąć rozumem. A gdzieś w mieście sędzia Helena również rozmyślała nad dniem, który odmienił jej życie. Spędziła dziesięciolecia wierząc, że sprawiedliwość to jedynie kwestia.
Sala sądowa była wypełniona po brzegi tego wtorkowego poranka. Drewniane ławy skrzypiały pod ciężarem ciekawskich, dziennikarzy i rodzin, które czekały na wyrok w jednej z najbardziej kontrowersyjnych spraw ostatnich lat. Doktor Miguel Santos, znany kardiochirurg, pięćdziesiąt dwa lata, był sądzony za nieumyślne spowodowanie śmierci po tym, jak trzech jego pacjentów zmarło podczas operacji, które przeprowadzał. Sędzia Helena Vasconcelos, znana ze swojej surowości i bezstronności, zasiadała na ławie od ponad dwóch dekad. Jej siwe włosy były upięte w nienaganny kok, a złote oprawki okularów odbijały chłodne światło sali rozpraw. Przeanalizowała każdy szczegół sprawy, każde zeznanie, każdą ekspertyzę. Dowody były jasne. Zaniedbanie lekarskie, które doprowadziło do śmierci. Po lewej stronie sali Miguel stał obok swojego adwokata. Jego dłonie lekko drżały, gdy czekał na ogłoszenie wyroku. Wiedział, że jego kariera i tak była skończona bez względu na decyzję sądu. Najbardziej jednak przerażała go myśl, że zostawi córkę samą na świecie. Sofia miała zaledwie osiem lat i była wszystkim, co mu zostało po przedwczesnej śmierci żony dwa lata wcześniej. Siedziała w pierwszym rzędzie, jej nóżki nerwowo zwisały nad podłogą. Nie rozumiała do końca, co się działo, ale wiedziała jedno. Coś strasznego mogło odebrać jej ojca.
Oskarżony niech wstanie, aby wysłuchać wyroku, ogłosiła sędzia stanowczym głosem, który odbił się echem w całej sali. Miguel wstał, czując, że nogi odmawiają mu posłuszeństwa. Adwokat położył mu rękę na ramieniu w geście wsparcia, lecz obaj wiedzieli, że sytuacja była ponura. Po dokładnej analizie zgromadzonych dowodów, zeznań świadków i opinii biegłych, sąd uznaje oskarżonego Miguela Santosa winnym nieumyślnego spowodowania śmierci w trzech przypadkach. Wyrok dwanaście lat pozbawienia wolności w zakładzie zamkniętym z natychmiastowym rozpoczęciem odbywania kary. Po sali przeszedł szumer. Jedni wzdychali, inni kręcili głową. Miguel zamknął oczy, czując, że świat wali mu na głowę. Dwanaście lat. Sofia miałaby dwadzieścia, gdy wyjdzie na wolność, jeśli w ogóle będzie chciała na niego czekać. Wtedy ciszę przeciął cieniutki, kryształowy głosik, ostry jak nóż. Nie! Wszystkie spojrzenia zwróciły się ku Sofii, która wstała i zdecydowanym krokiem podeszła w stronę stołu sądzowskiego. Jej brązowe oczka były pełne łez, ale we wyrazie twarzy malowała się determinacja, która zaskoczyła wszystkich obecnych. Proszę wrócić na miejsce, powiedziała sędzia, poprawiając okulary i marszcząc brwi. Proszę, niech pani mnie wysłucha, błagała Sofia, stając tuż przed stołem sądzowskim. Mój tata nie jest mordercą. On ratuje ludzi. On ratował mnie, kiedy byłam niemowlęciem. Sędzia westchnęła z oznaką zniecierpliwienia. Dziecko, rozumiem, że kochasz swojego ojca, ale on popełnił poważne błędy, które kosztowały życie niewinnych ludzi. Prawo musi być przestrzegane. Mogę udowodnić, że on jest dobry, nalegała Sofia coraz głośniej. Mogę panią uleczyć, mogę uleczyć każdego w tej sali. Nerwowy chichot przeszedł po sali. Sytuacja stawała się niezręczna. Miguel próbował podejść do kurki, ale strażnicy go powstrzymali. Sędzia Helena jednak nie uśmiechniła się. Patrzyła na dziewczynkę z rosnącą ciekawością. W jej oczach było coś, czego nie potrafiła odczytać. Uleczyć? Co ty mówisz, dziewczynko? Ma pani bóle kręgosłupa od piętnastu lat. Skąd spadła pani ze schodów w domu? Codziennie rano bierze pani dwa ibuprofeny, zanim pójdzie pani do pracy. Ale tak i tak boli, kiedy długo pani siedzi. Ma pani też bliznę na lewym kolanie z dzieciństwa, kiedy bawiła się pani na rowerze. Zapadła absolutna cisza. Po plecach sędziej przeleciał dreszcz. Niemożliwe, by ta dziewczynka znała takie szczegóły. Nigdy nie mówiła nikomu w sądzie o swoich przewlekłych bólach, a blizna i tak zawsze była zakryta togą. Skąd ty to wiesz? Zapytała ochrypłym głosem, powoli wstając z fotela. Widzę to, odpowiedziała Sofia po prostu. Kiedy dotykam ludzi, widzę, co w nich jest. Jest zepsute. I mogę to naprawić. Prokuratorka, młoda kobieta o blond włosach, zerwała się na równe nogi.
Wysoki sądzie, to oczywista próba zwrócenia na siebie uwagi. Nie możemy pozwolić, by ta farsa trwała dalej. Ale sędzia Helena nie potrafiła oderwać oczu od Sofii. Było w niej coś, co poruszało strunę głęboko ukryte w jej wnętrzu. Intuicja, której ufała przez lata swojej pracy, mówiła jej coś innego. Udowodnij, powiedziała, schodząc powoli po schodkach w stronę dziewczynki. Jeśli naprawdę potrafisz leczyć, pokaż nam to. Miguel próbował protestować, pełen obaw o córkę, ale jego głos zatonął w szmerze podekscytowanej publiczności. Dziennikarze w mgnieniu oka włączyli kamery, czując, że wydarzy się coś niezwykłego. Sofia nie zawahała się ani chwili. Podeszła do sędzi i bez pytania o pozwolenie położyła swoje drobne dłonie na jej plecach, na czarnej todze. To, co wydarzyło się potem, zaprzeczało wszelkiej logice i rozumowi, które dotąd rządziły tą salą sądową. Sędzia Helena poczuła, jak po jej plecach rozchodzi się ciepło, jakby promienie słońca przenikały przez skórę i docierały wprost do mięśni i kości. Ból, który towarzyszył jej od piętnastu lat, ten codzienny, nieustanny ciężar, po prostu zniknął. Nie zleżał stopniowo, nie ustąpił na chwilę. Zniknął całkowicie, jakby nigdy go nie było. Helena poruszyła ramionami, skręciła tułów, pochyliła się do przodu. Nic. Zero bólu, zero dyskomfortu, zero sztywności. Po raz pierwszy od piętnastu lat mogła się poruszać swobodnie bez tej znajomej igły bólu. To niemożliwe, szeptała bardziej do siebie niż do obecnych na sali. Ale Sofia jeszcze nie skończyła. Dziewczynka położyła swoją małą dłoń na lewym kolanie sędzi przez materiał togi. Znów rozeszło się to ciepło, tym razem skoncentrowane w miejscu dawnej blizny. Kiedy Sofia odsunęła rękę, Helena ostrożnie uniosła togę i przyjrzała się kolanu. Blizna sprzed trzydziestu lat, ta nieregularna biaława kreska, którą nosiła od dzieciństwa, zniknęła całkowicie. Skóra była gładka, idealna, jakby nigdy nie została zraniona. Sala sądowa eksplodowała okrzykami niedowierzania. Niektórzy poderwali się z miejsc, by lepiej zobaczyć, inni wskazywali palcami i szeptali między sobą. Dziennikarze walczyli o najlepsze ujęcia kamerami. Prokuratorka, która do tej pory okazywała sceptycyzm, podeszła bliżej, by przyjrzeć się z bliska. Jej w twarz pobladła z szoku. To... to niemożliwe, wyjąkała. Ale pokaz Sofii jeszcze się nie skończył. Panie Ricardo, zawołała, zwracając się do starszego mężczyzny siedzącego w trzecim rzędzie. Był to ojciec jednej z ofiar Miguela, sześćdziesięciosiedmioletni mężczyzna, który przyszedł do sądu, by domagać się sprawiedliwości za śmierć syna. Tak? Odpowiedział zdezorientowany, wciąż próbując zrozumieć to, czego właśnie był świadkiem. Ma pan cukrzycę od dwudziestu lat. Pana nerki źle pracują i lekarz powiedział, że wkrótce będzie pan musiał rozpocząć dializę.
Ma pan też problem z sercem, zastawkę, która się nie domyka. Ricardo otworzył usta ze zdumienia. Tę informację znała tylko najbliższa rodzina i lekarze. Jak ośmioletnia dziewczynka mogła wiedzieć coś tak osobistego? Mogę panu też pomóc, zaoferowała Sofia z prostą dziecięcą szczerością. Ricardo rozejrzał się po sali, szukając rady. Jego córka siedząca obok skinęła zachęcająco głową. Powoli wstał i podeszł do Sofii. Dziewczynka położyła jedną rękę na jego piersi, a drugą na plecach, tam gdzie znajdowały się nerki. Zamknęła oczy i trwała tak niemal minutę. W całej sali panowała absolutna cisza. Każdy śledził jej każdy ruch. Kiedy Sofia odsunęła dłonie, Ricardo poczuł coś, czego nie doświadczał od lat. Energię, witalność, o której już zapomniał. Zniknęło towarzyszące mu ciągłe zmęczenie. Oddychał pełną piersią bez wysiłku. Mój Boże! Wyszeptał, przykładając rękę do klatki piersiowej. Jego serce biło mocno i równo, bez tej nieregularności, do której się przyzwyczaił. Córka Ricarda, czterdziestopięcioletnia pielęgniarka, natychmiast sprawdziła puls ojca. Jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia, gdy poczuła całkowicie regularne tętno. Pani doktor Mirando, zwróciła się Sofia do prokuratorki. Ma pani ciemną plamkę na prawym ramieniu, która pojawiła się miesiąc temu. Martwi się pani, że to rak, ale nie miała pani odwagi pójść do lekarza. Prokuratorka cofnęła się odruchowo, chwytając się za ramię. Jak Sofia mogła wiedzieć o tej zmianie, która od tygodni spędzała jej sen z powiek? Ja... to prywatne, wyjąkała. Mogę ją usunąć, żeby pani się już nie martwiła, zaproponowała łagodnie Sofia. Po chwili wahania prokuratorka wyciągnęła ramię. Sofia dotknęła delikatnie miejsca przez rękaw marynarki. W kilka sekund kobieta poczuła mrowienie w skórze. Kiedy podwinęła rękaw, plamka całkowicie zniknęła. Skóra była idealnie czysta, bez śladu przebarwienia. W tym momencie sala pogrążyła się w kompletnym chaosie. Ludzie płakali, inni krzyczeli z niedowierzenia. Część głośno się modliła. Nigdy w historii tego sądu nie wydarzyło się nic choćby zbliżonego. Sędzia Helena, wciąż próbując poukładać własne doświadczenie, starała się odzyskać kontrolę nad salą. Uderzała młotkiem raz za razem, ale jego dźwięk ginął w głośnych rozmowach i okrzykach. Spokój, proszę o spokój na sali, krzyknęła, lecz jej głos sam drżał od emocji. Sofia zwróciła się znów ku sędzi. Jej brązowe oczy błyszczały od niewlanych łez. Proszę, błagała, proszę uwolnić mojego tatę, a ja uleczę wszystko, co w pani wciąż jest zranione.
Sędzia Helena spojrzała na dziewczynkę, potem na Miguela, który patrzył na całą scenę z mieszaniną dumy, strachu i niedowierzenia. Była świadkiem rzeczy, które podważały wszystkie jej przekonania o tym, co jest możliwe. Jak? Zapytała zachrypniętym głosem. Jak ty to robisz? Sofia wzruszyła ramionami z dziecięcą prostotą. Nie wiem jak, zawsze to umiałam. Mama mówiła, że to specjalny dar od Boga, żebym pomagała ludziom. Tata uczył mnie, że muszę używać tego daru, żeby czynić dobro. Ale dlaczego twój ojciec nigdy o tym nie wspominał? Zapytała sędzia. Miguel, który dotąd milczał, w końcu odnalazł głos. Bo się bałem. Bałem się, że zabiorą mi córkę. Bałem się, że będą ją wykorzystywać. Bałem się, że nikt nie uwierzy. Zawsze mówiłem jej, żeby trzymała to w sekrecie i używała swojego daru tylko, gdy naprawdę będzie to konieczne. A dziś jest konieczne? Zapytała sędzia, patrząc prosto na Sofię. Tak, odpowiedziała dziewczynka bez wahania. Bo jeśli zabiorą mi tatę, nie będę miała już nikogo. A jeśli nie będę miała nikogo, jak będę mogła pomagać innym? Prosta i czysta logika dziecka trafiła Helenę prosto w serce. Rozejrzała się po sali sądowej, patrząc na twarze ludzi, którzy byli świadkami niemożliwych wydarzeń ostatnich minut. Zobaczyła nadzieję, tam gdzie wcześniej była tylko żądza sprawiedliwości. Zobaczyła zachwyt, tam gdzie wcześniej panował jedynie sceptycyzm. Panie Marcos, odezwała się Sofia, zwracając się do młodego dziennikarza z drugiego rzędu, który usiłował nagrywać wszystko telefonem. Tak, odpowiedział, opuszczając urządzenie. Nie ma pan dzieci, bo kiedyś jako dziecko przeszedł pan ciężką chorobę. Pana żona jest przez to bardzo smutna i myślicie o rozstaniu. Marcos zbladł. To była tajemnica, którą dzielił tylko z żoną i lekarzami. Prywatny ból, o którym nikt inny nie wiedział. Mogę pomóc, zaproponowała Sofia. Marcos spojrzał na żonę siedzącą obok, skinęła głową ze łzami w oczach. Podszedł do Sofii, która delikatnie położyła swoją małą dłoń na jego brzuchu przez koszulę. To uczucie było inne niż wcześniej. Marcos poczuł intensywne ciepło, które trwało prawie dwie minuty. Kiedy Sofia zabrała rękę, uśmiechnęła się do niego. Teraz możecie mieć dzieci, powiedziała po prostu. Żona Marcosa wybuchła płaczem, zakrywając twarz dłoniami. To wydawało się niemożliwe, ale w głębi serca wiedziała, że to prawda. Sędzia Helena obserwowała każdą kolejną, cudowną scenę z rosnącym podziwem i niepokojem. Jako sędzia całe
Poświęciła logice, dowodom, rozsądkowi, a to, co widziała, przekraczało wszelkie systemy wierzeń, jakie znała. Sofia, odezwała się cicho. Powiedziałaś, że możesz uleczyć wszystko, co we mnie wciąż jest zranione. Co masz na myśli? Dziewczynka podeszła do sędzi i spojrzała jej głęboko w oczy. Straciła pani dziecko dawno temu. To było jeszcze zanim została pani sędzią. Nadal się pani obwinia. Uważa pani, że to była pani wina.
I dlatego już nigdy nie próbowała pani mieć dzieci, choć bardzo pani tego chciała. Helenę przeszył dreszcz, jakby dostała cios w brzuch. Nikt, absolutnie nikt, nie wiedział o poronieniu, które przeszła w wieku dwudziestu ośmiu lat. Był to ciężar, który dźwigała sama przez ponad dwadzieścia lat. Ciche cierpienie, które ukształtowało wiele jej życiowych decyzji. Skąd ty? Zaczęła, ale głos jej się załamał. Widzę ból w sercu ludzi, wyjaśniła łagodnie Sofia. I mogę uleczyć także ten ból, jeśli pani zechce.
Właściwego stosowania prawa. Ale ośmioletnia dziewczynka pokazała jej, że prawdziwa sprawiedliwość czasem wymaga czegoś więcej. Odwagi, by uznać, że istnieją prawdy większe niż nasze systemy prawne oraz mądrości, by wiedzieć, kiedy zrobić wyjątek w imię czegoś wyższego. Następnego ranka Miguel otrzymał niespodziewany telefon. Dzwoniono ze szpitala dziecięcego w São Paulo z prośbą, aby on i Sofia odwiedzili oddział dzieci chorych na raka w stadium terminalnym. Nie prosimy o cuda, wyjaśnił ordonator. Ale słyszeliśmy, że pańska córka niesie nadzieję wszędzie, gdzie się pojawia, a nasi mali pacjenci bardzo jej teraz potrzebują. Miguel spojrzał na Sofię, która jadła śniadanie i rysowała kolorowe konie w zeszycie. Co ty na to, kochanie? Chcesz pomóc kolejnym dzieciom? Sofia podniosła wzrok, a on zobaczył w jej oczach tę samą determinację, która pół roku wcześniej odmieniła salę sądową. Chodźmy, tato. Zawsze będziemy pomagać. I tak ojciec i córka kontynuowali swoją niezwykłą podróż, przypominając każdemu, kogo spotkali, że największe cuda zdarzają się wtedy, gdy łączymy wiedzę z współczuciem, sprawiedliwość z miłosierdziem, a medycynę z miłością. Historia dziewczynki, która uzdrawiała, dopiero się zaczynała.